W Urzędzie Miasta Zielona Góra odbyła się wyjątkowa lekcja obywatelska. Uczniowie ósmych klas Szkoły Podstawowej nr 13 spotkali się z prezydentem miasta, by porozmawiać o funkcjonowaniu urzędu, pracy samorządu i planach na obecną kadencję.
To jest ta rozmowa i współpraca z młodzieżą. To młodzież jest kontynuatorem działań, inicjatorem. Przede wszystkim to młodzież tutaj zostanie, będzie rozwijać firmy, działalności. Tutaj będzie również uczęszczać na uczelnię zielonogórską, na uniwersytet. To przede wszystkim chce stworzyć narzędzia współpracy i rozmowy. Jest to takie pierwsze spotkanie otwierające taki proces konsultacji. Chcę przybliżyć też młodzieży urząd, że to nie będzie urząd obcy. Mamy Biuro Partycypacji Społecznej umiejscowione w parterze budynku. Mamy budżet obywatelski, mamy inicjatywy obywatelskie. Chcę pokazać, że możemy wspólnie miasto narysować, możemy je zmieniać, możemy je dopasować do oczekiwań młodzieży. To nie tylko infrastruktura, chodniki czy ławki, ale przede wszystkim to, co wybrzmiało na spotkaniu, imprezy, wydarzenia, kultura, winobranie. Tego chce młodzież, chce nowej jakości, nowej formuły. To więc po to są te lekcje obywatelskie, które wdrożą te pomysły młodzieży realnie w życie.
Gościmy dzisiaj młodzież jedną z zielonogórskich szkół. Zostali oni zaproszeni przez prezydenta miasta na lekcję obywatelską. Młodzi będą mogli dowiedzieć się na temat społeczeństwa obywatelskiego w naszym mieście oraz o tym, jaki mogą mieć realny wpływ na to, jak Zielona Góra może się rozwijać, gdzie mogą swoje pomysły zgłaszać oraz w jakiej formie możemy im wspomóc jako urzędnicy.
W jakim celu jest to wszystko prowadzone?
W Urzędzie Miasta powstała nowa komórka, czyli Biuro Partycypacji Społecznej. Mieści się ono na parterze Urzędu Miasta przy Podgórnej 22. Jest to miejsce otwarte dla mieszkańców. Zapraszamy wszystkich do rozmów, w szczególności właśnie młodych ludzi. Nowa uchwała z konsultacjami społecznymi, reaktywacja Młodzieżowej Rady Miasta, czyli to wszystko, co jest dedykowane młodym mieszkańcom Zielonej Góry. Przede wszystkim młodzi zielonogórzanie będą mieli realny wpływ na to, jak miasto może funkcjonować. Będą mogli opiniować projekty uchwał, które podejmują radni, zgłaszać swoje pomysły na różnego rodzaju inicjatywy czy też konsultacje, które będą w naszym mieście.
Znaczy, inicjatywa jest świetna i otwartość pana prezydenta do młodych ludzi, którzy tutaj przyszli z własnymi problemami, z pytaniami, ale także byli ciekawi tak naprawdę wielu rzeczy. Jestem dumna z mojej klasy, która się świetnie przygotowała, ale myślę, że ta rozmowa pokazuje też, jaki wkład mogą włożyć w własne miasto, własną okolicę i to jest najważniejsze.
Bardzo mi się podobało, prezydent otwarty, Powiedział, prawie na każde pytanie odpowiedział i ma dużo pomysłu na swoją kadencję. Podzielił się, jakie ma plany na temat swojej kadencji, na to, jakie zmiany szykuje. Dzięki temu, że prezydent nas słucha, to wie szybciej o takich problemach, niż jakby to się miało ciągnąć na przykład miesiącami. To moim zdaniem jest to warto tutaj przychodzenie i mówienie o problemach, które po prostu są w nas i chcemy, aby były zmienione.
Młodzież jest zainteresowana również przede wszystkim, aby winobranie było wzmocnione, jeśli chodzi o nową muzykę. Ja jej nie muszę znać, czy moi urzędnicy, ale młodzież chce innych rozwiązań muzycznych, to więc chcemy przewidzieć takie pomysły i je realizować na małej scenie na placu Matejki podczas winobrania. Te pomysły zbieramy i bardzo fajnie, bo te konsultacje pokazały dodatkowe narzędzia, dzięki którym możemy przyciągnąć zielonogórzan podczas winobrania, szczególnie do centrum miasta, na małą scenę, na plac Matejki. Tak, te pytania były inspirujące, te pytania pozwolą nam uatrakcyjnić winobranie.
Dla młodzieży była to nie tylko solidna porcja wiedzy, ale też szansa na bezpośrednią rozmowę z władzami miasta. Spotkanie miało na celu budowanie obywatelskiej świadomości i pokazanie, że każdy głos, nawet ten najmłodszy, ma znaczenie. W Zielonej Górze powstaje Urban Lab, nowa przestrzeń, która ma dać młodym mieszkańcom miast możliwość wpływania na jego rozwój. Ta bezpieczna przestrzeń ma stać się miejscem kreatywnych dyskusji i projektów.
W tym budynku, oto po byłej winiarni, dla niektórych bardziej znany jako sklep Bobas, <laughs> bo przez lata tu funkcjonował, otwieramy Urban Lab, miejskie laboratorium. Projekt ten, bo to jest projekt, jest to edycja czteroletnia, pilotażowa, skierowana jest do ludzi młodych, nosi nazwę Urban Lab, Miasto dla Młodych. Ale ci młodzi są bardzo szeroko pojęci, gdyż te widełki oscylują pomiędzy 13 a 35 lat. Ale pomimo tego, że ta edycja i te działania są głównie skierowane do ludzi młodych, to tak naprawdę swoim zasięgiem obejmą wszystkie grupy wiekowe. Więc zapraszamy do tej przestrzeni, fizycznej przestrzeni, na razie jeszcze nie wyremontowanej, jako do bezpiecznej przestrzeni, do miejsca, w którym każdy może przyjść, może się wyrazić, może zostawić swój pomysł na miasto, a także jednocześnie może coś wziąć dla siebie, jakoś się ubogacić. Mamy przygotowane pewne jakby wątki. Tak naprawdę to jest zarys działania, bo kluczowe dla nas jest, żeby to młodzież kształtowała kierunki tych działań. Tak naprawdę jeżeli my mamy przykładowo eksperymentowanie w przestrzeni miejskiej, to my chcemy, żeby najpierw młodzież zauważyła, gdzie jest potrzebna zmiana, co należy zmienić, żeby zaproponowała tą zmianę, a dopiero potem będziemy ją wdrażać. My chcemy, żeby to młodzież czuła się sprawczo, żeby to młodzież współzarządzała tym miastem. Ale będzie też poza takimi działaniami stricte zmieniającymi Zieloną Górę, też taka przestrzeń Urban Cafe i to jest taka przestrzeń, gdzie po prostu można przyjść, gdzie jest schronienie, <laughs> gdzie jest dostęp do wody, gdzie można po prostu odsapnąć, gdzie można, nie wiem, odrobić lekcję pomiędzy szkołą a Różnymi zajęciami, bo wiemy, że młodzież często nie ma tej przestrzeni specjalnie dla siebie, ale też nieprzypadkowo w ogóle ta lokalizacja Urban Labu znajduje się w tak bliskiej przestrzeni Placu Teatralnego, bo więc to plac teatralny właśnie młodzież sobie wybrała jako ulubione miejsce w całej Zielonej Górze.
A co na ten temat myślą młodzi ludzie?
Myślę, że na pewno większa część osób będzie chętna, żeby skorzystać.
Moim zdaniem to jest bardzo dobry pomysł, dlatego że w Zielonej Górze nie ma takiego miejsca i młodzież będzie mogła spędzić czas fajnie ze znajomymi po szkole w spokoju.
Moim zdaniem to jest bardzo dobry pomysł, dzięki temu, że młode mózgi myślą inaczej niż te takie starsze i mogą stworzyć coś, co na przykład dla tych starszych może być takie wow, że nigdy bym na to czegoś nie wpadł.
Tak, skorzystałabym, bo jest właśnie dużo osób w Zielonej Górze, co mogło właśnie zainspirować młode osoby do różnych działań i do rozmowy i poznawać różnych znajomych w Zielonej Górze, żeby nie siedzieć też w domu, tylko spędzać czas z rówieśnikami.
Można by było jeszcze zrobić jakieś tam miejsce dla warsztatów, żeby dzieci miały jakieś rozrywki takie, żeby było wesoło.
Znaczy ja sądzę inaczej. Myślę, że bardziej to będzie miejsce typu palmiarnia, gdzie ludzie chodzą sobie odpocząć, bardziej usiąść, niż raczej tam robić, chociaż nie wypowiem się aż tak, bo nie wiem, co tam będzie.
Będę czekać, aż to otworzą i z chęcią skorzystam, żeby się tam dobrze bawić i odpocząć.
Zapraszamy 9 maja. Tutaj te historyczne wrota otworzy prezydent pan Marcin Pobierowski dla wszystkich młodych, ale tak naprawdę oczywiście zapraszamy wszystkich mieszkańców miasta na to wydarzenie. Jest zaplanowanych parę punktów, będzie można przyjść, coś zostawić, <laughs> jakoś się wyrazić i jednocześnie poznać trochę tą zarówno ideę, jak i tą przestrzeń, w której będziemy potem działać.
Urban Lab to krok w stronę aktywizacji młodych zielonogórzan, którzy będą mogli współtworzyć miasto i realizować innowacyjne pomysły. Projekt ma nie tylko ożywić centrum, ale także przyczynić się do rozwoju Zielonej Góry jako przyjaznego miejsca do życia.
9 kwietnia w Zespole Szkół i Placówek Kształcenia Zawodowego w Zielonej Górze odbyła się gala wręczenia nagród w samorządowym konkursie Ośmiu Wspaniałych. To wyjątkowe wydarzenie, które wyróżnia młodych ludzi za ich zaangażowanie i pasję w działaniu na rzecz lokalnej społeczności.
No przede wszystkim jest to bardzo wyjątkowe wydarzenie, bo bierze w nim udział młodzież. Młodzież, która jest zaangażowana w życie społeczne, która jest nacechowana olbrzymią wrażliwością i poświęceniem dla innego człowieka. Jest to wydarzenie, które tak naprawdę nobilituje, wyróżnia osoby, które bardzo mocno się angażują w życie społeczne miasta. Dlatego tutaj jestem, dlatego są te Dekoracje, dlatego są te wręczenia. Poza tym wolontariat jest czymś wyjątkowym. Jest poświęceniem, jest empatią, jest wrażliwością. Dzisiaj w mojej ocenie są to najwyższe wartości, które należy cenić. Jest to tak poza tym naprawdę przykład dla innych mieszkańców, dla innych obywateli, bo młodzież pokazuje to właściwą drogę. I oni są dzisiaj z nami, będą wyróżniani, będziemy o tym rozmawiali, będę dziękował za to zaangażowanie i poświęcenie, bo to jest tak naprawdę świetna inicjatywa w mieście, pokazuje dobre zmiany w mieście Zielona Góra, dlatego warto nagradzać i pokazywać te piękne, wrażliwe osoby. To jest też zarażanie przede wszystkim wrażliwością dzisiaj na problemy drugiego człowieka i to dzisiaj należy podkreślać. Dzisiaj żyjemy w trudnych czasach, emocjonalnych czasach, w czasach, gdzie za granicami mamy wojnę, a tutaj mamy młodych ludzi, którzy oddają serce innemu człowiekowi. No przepiękne chwile dla mnie jako prezydenta miasta, że mogę tutaj być z tą młodzieżą.
Tak, dzisiaj odbywa się gala samorządowego konkursu na najlepszego wolontariusza Ośmiu Wspaniałych. Eliminacje do konkursu odbywały się pod koniec marca i dzisiaj jest czas na ogłoszenie wyników. Sam udział w konkursie to już jest wyróżnienie dla młodzieży. W konkursie wzięło udział 45 osób i z tej 45 wybieraliśmy małą ósemeczkę, czyli wolontariuszy ze szkoły podstawowej klasy 4-6 i ośmiu wspaniałych ze szkół średnich i podstawowych klas 7-8. Także zadanie było trudne, wszyscy wspaniale się zaprezentowali podczas eliminacji. Mają naprawdę bardzo dużo osiągnięć, jeżeli chodzi o pomaganie potrzebującym, więc jury miało bardzo trudne zadanie. No niemniej jednak dzisiaj właśnie dowiemy się, kto uzyskał tytuł laureata, kto został wyróżniony i kto został laureatem małej ósemeczki.
Oczywiście, że nagrody, wyróżnienia. Nagrody to bony do Empiku. Myślę, że to jest bardzo dobry prezent, ponieważ sam uczestnik może zdecydować, co może sobie kupić i bo tak w dzisiejszych czasach bardzo trudno wybrać, co temu dziecku dać, z czego będzie zadowolone, a jeżeli samo będzie mogło sobie wybrać, no to będzie to, co chce i o czym może marzyło. Kochani, bardzo Was zapraszamy. Dzielcie się swoim serduszkiem. Wiem, że je macie. Nie wstydźcie się. Bierzcie przykład z tej naszej ósemki wspaniałych. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję jury za to, że mnie wybrali. Czuję się świetnie. Dziś rano miałem jeszcze przesłuchanie do konkursu Lubuskiej Piosenki, także po tym konkursie, po tej gale jadę też na wyniki. Czuję się wspaniale, czuję satysfakcję.
Ja jeszcze w Ukrainie od mała zajmowałem się wolontariatem, śpiewając piosenki w szpitalach. W taki sposób wspieraliśmy tych osób i poprawialiśmy ich humor. Po tym jak przyjechałem tutaj do Polski, to mi było ciężko i czegoś nie wystarczało. I zrozumiałem, że wolontariatu. Zacząłem szukać różne sposoby, gdzie można działać. Znalazłem jeden wolontariat, a za tym jednym wolontariatem tak pociągnęło się przez te 3 lata.
Bo dla niektórych wolontariat to jest tylko takie pomaganie na pokaz, żeby pokazać innym, żeby się zadeklarować, że jesteś w wolontariacie i przynosisz na zbiórki. Dla mnie pomaganie to wszystko dookoła, że chociażby podejście do osoby na przystanku, gdy źle się czuje, spytać, czy wszystko jest okej. To jest dla mnie wolontariat, tak bardzo ogólnie, że pomaganie wszystkim dookoła, gdy widzimy, że ktoś potrzebuje tej pomocy. Zmienił moje zachowanie i teraz, no, znaczy od początku ja byłam taka właśnie, że pomagałam, jak ktoś potrzebuje tej pomocy, ale tak, jest sporą częścią mojego życia. To jak się angażuję w tą powódź, to na pewno też zmieniło, zajęło mi to dużo czasu, ale jestem z tego bardzo dumna, na pewno nie żałuję. PCK, to te moje simy, które tam chodzę, no to też sporo czasu zajmuje.
Zapraszam młodzież oraz osób dorosłych do pomocy, do wolontariatu, ponieważ wolontariat jest bezcenny, ale uśmiech innego człowieka jest najważniejszy.
Ośmiu Wspaniałych to dowód na to, jak wielką moc mają młodzi ludzie. Ich praca i poświęcenie zasługują na szczególne wyróżnienie. Serdecznie gratulujemy.
Na wielkanocnym jarmarku obok ratusza dziś nie tylko można było zrobić świąteczne zakupy, ale też zjeść jajecznicę przygotowaną przez prezydenta miasta. To właśnie on stanął za patelnią i częstował mieszkańców. Zapytaliśmy o to, jaki jest sekretny składnik prezydenckiej jajecznicy.
O ludzie, to jest tajne! To jest tajne, pan redaktor nie pozna wszystkich tajemnic. To się urodziło w mieszkańcach, dlatego tu jesteśmy, dlatego zorganizowaliśmy to jako miasto Zielona Góra. Wszystko jest okraszone fajnym akompaniamentem, fajną muzyką, fajną atmosferą. Święta to jest ten wspaniały czas, gdzie możemy razem się spotkać, porozmawiać, podać sobie rękę. Pięknie i smacznego.
I mam pytanie, jak właśnie smakuje ta prezydencka jajecznica?
Bardzo dobrze. Smaczna, dobra, no i zdrowa, nie?
Bardzo pyszna, smaczna, super.
Jest bardzo dobre.
Oliwia, jak smakuje jajecznica?
Dobra.
Powiedz, z rąk prezydenta smakuje najlepiej, w domu takiej nie ma.
Jak skomentować to, co się dzieje na Zielonogórskim Deptaku? To taka tradycja, że przed świętami Wielkiej Nocy spotykamy się w okolicach Niedzieli Palmowej, po to, aby pomalutku wkroczyć już w ten czas przedświąteczny, aby o wielu rzeczach sobie przypomnieć, ale również, żeby zakupić co nieco, coś, co może przyozdobić nasz wielkanocny dom, mieszkanie, okno, stół, jak kto sobie życzy. Tu również palmy wielkanocne, które możemy wciąż zakupić przed Niedzielą Palmową, ale również z nami po prostu pobyć, poczęstować się. Tutaj na przykład częstujemy chlebem ze smalcem i z kiszonym ogórkiem. Za chwilę będziemy smażyć jajecznicę, ale tu również zabawy dla dzieci. Przed godziną 10 tu na Zielonogórskim Deptaku pojawiło się tak dużo dzieci i młodzieży, no zwłaszcza dzieci, które przyniosły ze sobą metrowe kraszanki, pisanki, ozdobione jajka, którymi my ozdobiliśmy Zielonogórski Deptak. I to można oglądać za moimi plecami. Jutro warsztaty wielkanocne, zabawy z dziećmi. Jutro również tradycyjnie już będziemy tworzyć zielonogórską palmę. To już naprawdę tradycja wieloletnia. Ona tutaj z nami funkcjonuje przez cały okres okołoświąteczny, więc tak właśnie jest w Zielonej Górze. Chcemy nie tylko mieszkańców Zielonej Góry, ale naszych gości wprowadzać pomalutku w klimat tych świąt, które tuż przed nami.
Jarmark Wielkanocny potrwa jeszcze do niedzieli. Na wszystkich odwiedzających czekają regionalne produkty, ozdoby i świąteczna atmosfera. Warto zajrzeć.
Jest to ogromnie istotny dzień z uwagi na to, że wypełniamy przede wszystkim potrzeby mieszkańców miasta Zielona Góra jako spółka miasta, jako KTBS.
Zielona Góra zyskuje kolejne nowoczesne osiedle. 18 kwietnia przy ulicy Anny Jagiellonki zostało oddanych do użytku 120 nowych mieszkań. To część ambitnej inwestycji realizowanej przez Urząd Miasta Zielonej Góry.
Przede wszystkim to jest oferta dla mieszkańców miasta Zielona Góra, aby tu zostali. Oferta również dla nowych mieszkańców, którzy chcą być zielonogórzanami. To jest też przede wszystkim sprawne działanie spółki miejskiej KTBS-u. Też dzisiaj został przedstawiony program, przede wszystkim jeśli chodzi o inwestycje w lokale i budownictwo społeczne, bo kolejna inwestycja to jest 300 lokali, które chcemy wybudować na Leśnym Dworze. To też przede wszystkim otwarcie na nowe technologie. O tym dzisiaj również mówiliśmy, przede wszystkim OZE, wykorzystanie odnawialnych źródeł energii, żeby koszty utrzymania, funkcjonowania tych lokali były tańsze. Oraz co ważne, to jest ten proces partycypacji mieszkańca, wkładu własnego i możliwość szybkiego nabycia dobrego mieszkania w dobrym standardzie, z dobrą infrastrukturą, z parkingami, z terenami zielonymi. To więc dla mnie jako prezydenta miasta jest to ważny moment. Poza tym też chcę rozwinąć budownictwo społeczne, przede wszystkim ofertę dla studentów Uniwersytetu Zielonogórskiego. Przygotowujemy specjalny program, który chce Ma zachęcić absolwentów do pozostania w mieście Zielona Góra, rozwoju działalności gospodarczej, aktywizacji w mieście Zielona Góra. To więc to jest ważny moment, taki też bardzo doniosły, przedświąteczny, z dużym optymizmem, uśmiechem. Są z nami przyszli lokatorzy, zaraz przekażę klucze, to więc naprawdę jesteśmy zbudowani tą chwilą, ale przed nami olbrzymie wyzwania. Kolejne 300 mieszkań będzie realizowanych w Zielonej Górze.
Dzisiaj oddajemy 112 mieszkań. W planach mamy 300 mieszkań w najbliższych 3 latach. Będziemy je budować na osiedlu Leśny Dwór. Tam w kolejnych latach będziemy też pozyskiwać działki i też prowadzić inwestycje mieszkaniowe w formie TBS-ów. Jeżeli chodzi o koszt partycypacyjny w mieszkaniach KTBS-owskich, to jest do 30% wartości mieszkania. W zależności od wielkości waha się ten koszt na dzień dzisiejszy od 60 do 80 tysięcy złotych plus czynsz w granicach 800 do 1000 złotych.
Znaczy powiem tak, to tak właściwie to mój mąż był takim pomysłodawcą, bo tak jak powiedzieliśmy, wielu naszych znajomych podjęło trud wzięcia kredytu mieszkaniowego i widzimy, z jakim takim obciążeniem dużym zmagają się ze spłatą. Myśmy się trochę bali, nie ukrywam, że każdy z nas ma jakąś nieruchomość lub będzie jej posiadaczem, mąż ma mieszkanie w Kielcach i stwierdziliśmy, że na razie póki co nie chcemy się pakować w kredyt, nie wiemy, jak będzie to wyglądało i taka forma była najbardziej dla nas dostępna. Ale powiem tak, trafiliśmy bardzo dobrze, bo bardzo krótko czekaliśmy na to mieszkanie, bardzo krótko.
Nowe mieszkania przy ulicy Anny Jagiellonki to kolejny krok w rozwoju Zielonej Góry. Inwestycja nie tylko poprawi komfort życia mieszkańców, ale również podkreśla dynamiczny kierunek, w jakim zmierza miasto.
Witam Państwa serdecznie, witam szanownych Zielonogórzan na dzisiejszej konferencji, która odbywa się w Szkole Podstawowej numer 2.
Termomodernizacja, nowe instalacje, lepsze zabezpieczenia przeciwpożarowe i sporo nowoczesnych rozwiązań. Tak w skrócie można opisać modernizację, którą już wkrótce przejdzie Szkoła Podstawowa nr 2 w Zielonej Górze. W czwartek, 11 kwietnia w placówce podpisano umowę na realizację prac.
Przede wszystkim kolejny etap zmian w zielonogórskiej edukacji, zmian jeśli chodzi o infrastrukturę, o szkoły. To jest szkoła numer 2, duża szkoła, która cementuje duże osiedla zielonogórskie. Od wielu lat brakowało inwestycji w infrastrukturę. Dzisiaj mówimy o termomodernizacji, o remoncie dachu. Te postulaty, które zgłaszała Rada Rodziców, wybrzmiewały od lat. Cieknące dachy, przemarzanie budynku, komfort pracy nauczycieli, komfort nauczania dla dzieci. Gdzie to ulega zmianie? Wykorzystujemy środki europejskie, funduszy europejskich, 6 miesięcy na realizację, około 8 milionów cała inwestycja. Jestem ogromnie zbudowany, to jest kolejny etap zmian w zielonogórskiej edukacji.
Wartość umowy, którą podpisze pan prezydent z przedstawicielem wykonawcy, to jest Ponad 7 milionów 800 tysięcy.
Koszty utrzymania szkoły rosły, stale rosły, przede wszystkim ze względu na utratę dużą ciepła. Termomodernizacja, ten projekt oczywiście przede wszystkim spowoduje, że koszty jej utrzymania będą dużo niższe, ale także jestem przekonany, że zmieni się oblicze tej szkoły. Ona jest położona w pięknej okolicy, w pięknej zieleni. Dzisiaj odstrasza swym wyglądem, bo jest szara, bura, obdrapana. Po termomodernizacji odzyska swój dawny blask. Jak sądzę, będą to piękne, żywe barwy, które spowodują, że i architektonicznie będzie pięknie wkomponowywała się w miejsce, w którym jest, ale mam nadzieję, że i przyniesie wiele radości zainteresowanym, czyli gronu pedagogicznemu i dzieciom, ale także rodzicom, którzy będą ją pozytywnie jeszcze postrzegać i każdy w Zielonej Górze będzie chciał, żeby jego dziecko uczyło się właśnie w szkole podstawowej numer 2.
Myślę, że ta inwestycja nie tylko poprawi komfort uczniów, ale też takie poczucie bezpieczeństwa ze strony rodziców i satysfakcję ze strony nauczycieli, którzy będą w nowoczesnych warunkach po termomodernizacji dalej uczyć naszych uczniów.
Mamy bardzo krótki czas realizacji, ale tak jak mówię, postaramy się w 100% wywiązać z powierzonego nam zadania i mam nadzieję, nie zawiedziemy zaufania, jak to było na budowlance, także idziemy do przodu i gdzieś tam około połowy maja zaczynamy już działać.
Tak.
Bardzo cieszymy się z tego remontu. Jest to duży remont. Budynek zostanie wyłączony z użytkowania. Klasy 1-3 przejdą na nauczanie w szkole podstawowej numer 18, za co dyrekcji szkoły, jak i wszystkim pracownikom serdecznie dziękuję za tę gościnę. Natomiast klasy 4-8 będą miały nauczanie zdalne i w ten sposób przeczekamy ten czas remontu i wrócimy do odnowionej już szkoły, z czego się bardzo cieszymy.
Zakres inwestycji jest szeroki. Obejmuje m.in. ocieplenie budynku, wymianę instalacji, montaż paneli fotowoltaicznych oraz przebudowę oświetlenia. Powstanie też nowa droga pożarowa. Wszystko po to, by szkoła była nowoczesna, bezpieczna i bardziej ekologiczna.
Witam szanownych zielonogórzan na wyjątkowej konferencji, wyjątkowej z uwagi przede wszystkim na lokalizację dzisiejszego wystąpienia. Jesteśmy przy palmiarni, przy zabytkowym domku winiarskim, który został wykonany w 1872 roku.
23 kwietnia odbyła się konferencja prasowa, podczas której Urząd Miasta zapowiedział nową inwestycję – rewitalizację domku winiarskiego przy ulicy Ceglanej.
Przede wszystkim zaczynamy dbać o zabytki. Udało się te fundusze, przede wszystkim kadrę zabezpieczyć. Dziś stoimy przy domku winiarskim z 1872 roku, zaniedbanym i zniszczonym, i moim celem jest rewitalizacja tej przestrzeni miejskiej, wzgórza winnego. Mówimy tutaj o architekturze winiarskiej bardzo typowej. Jest to domek winiarski, piękne przemurowania, architektura. Chcemy zrobić tutaj Centrum Edukacji Winiarskiej, chcemy ten domek pokazać mieszkańcom, chcemy, żeby tu odbywały się Zajęcia, żeby tu się odbywały wykłady, żeby to cementowało tak naprawdę te działania, jeśli chodzi o promocję winiarstwa w Zielonej Górze. I to jest jakby punkt pierwszy, kolejne etapy, jeśli chodzi o wzmocnienie nasadzeń w mieście Zielona Góra, jeśli chodzi o winorośle, zadbanie o wzgórze winne, promocja miasta przez festiwale otwartych piwnic i winnic, które coraz szerzej rozlewają się w Polsce i przyciągają turystów, przyciągają inwestorów. To jest działanie bardzo, bardzo zrównoważone. Przede wszystkim opieramy też się na fachowcach, bo współpracujemy z panem Krzysztofem Fedorowiczem, regionalistą, winiarzem, który merytorycznie zajmie się winnicami oraz promocją kultury winiarskiej. Przede wszystkim to jest atut, to są przewagi konkurencyjne miasta Zielona Góra, to przyciąga turystów, to przyciąga inwestorów, to nas charakteryzuje. Musimy bazować na tym, co najważniejsze. Kultura, tradycja, to się bardzo ściśle wiąże z biznesem. Miasto musi się wyróżniać, musi budować przewagi konkurencyjne. I dzisiaj to robimy. Dzisiaj mamy zabezpieczone fundusze, mamy zabezpieczone kadry, to przystępujemy do szerokiego programu, jeśli chodzi o promocję winiarstwa w Zielonej Górze.
No, chodzi też o takie odtworzenie tych starych winnic, nie na taką skalę oczywiście jak dawniej, bo dawniej na terenie Zielonej Góry było 750 hektarów winnic, ale o to, żeby ten turysta, który przyjedzie, bo w tym wszystkim jednak chodzi o biznes, o gospodarkę, o turystykę, żeby ten turysta po prostu miał tutaj co robić i czego degustować.
Można powiedzieć takie nowe otwarcie dla winiarstwa w Zielonej Górze. Chcemy, żeby miasto Zielona Góra jeszcze bardziej dbało o swoją tożsamą historyczną markę, jakim jest winiarstwo. Więc myślę, że to dzisiaj taki szczególny dzień, można powiedzieć taki symboliczny, że na nowo chcemy otworzyć te karty, powiedzieć jak jest, popatrzeć na to bardzo obiektywnie. I dzisiaj zaczynamy taki nowy rozdział, rozdział wspierania tożsamej historycznej marki, marki bardzo silnej. Wszystko się na świecie zmienia, zmienia się także sposób promocji marki, więc myślę, że powinniśmy tą drogą podążać, zmieniać to intensywnie, przyglądać się nowym trendom i walczyć o to, żeby Zielona Góra zawsze tą taką zaszczytną funkcję pełniła stolicy polskiego wina.
To więc startujemy z dużym programem rewitalizacji, reaktywacji kultury winiarskiej w mieście Zielona Góra.
Już wkrótce zabytkowy domek zyska nowe życie jako centrum edukacyjne dla młodzieży i dorosłych, miejsce spotkań, rozwoju i integracji lokalnej społeczności.